Siemanko, z tej strony Franio, jeszcze ostatnie dokończenia kamery. O, okej. Ja sobie właśnie jadę na tutaj, o, jestem już blisko, na Dock Central Continentals, yy, bo tam możemy zarobić pieniądze. A i mam dla was bardzo złą wiadomość. Przez te dwa tygodnie nie będzie filmów. Po prostu nie będzie filmów. Nie będzie filmów, y, dlatego że y, wyjeżdżam, po prostu wyjeżdżam. Ale y, jeszcze y, dzisiaj będziemy mieli konwój chyba limuzyny. O ile się nie mylę. I tu sobie skręcamy. Łocie, panie, ale wydriftowałem. Oczywiście my sobie tu zjedziemy driftem. O ile zaraz wpadnę, chyba wpadnę do wody. Wow, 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 wow. Oczywiście ja się nie będę cackał, bo po prostu zejdę tak, wiecie. Porządny tryhard. Porządny tryhard jestem. Ehe. Przejdę sobie wodą. Co patrzcie, tu są różne te... E, różne łodzie. Ale widzę, że ktoś nie patrzył i przydupił mój batyskaf. Albo nie. Nie, po prostu to jest kogoś łódź tam. Wsiadamy. O, coś przewaliłem, kochani. Zobaczcie, kochani, jesteśmy bardzo blisko tego, co tu oczywiście nam... Jesteśmy od tego bardzo blisko. Chyba to, nie wiem, co to będzie. Teraz tutaj. O nie, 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 nie. O. O, tu, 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 na wprost, na wprost, na wprost. Po prostu objedziemy.
Ja tutaj nie widzę w zupełności nic. O, o, o! Na wprost nas. O, coś tam widzę. O, o, o. Oczywiście postaram się to zebrać. I uwaga! Okej, to nie, interes nie interesujcie się tym mailem. Oczywiście za to pieniędzy nie, dos nie dostaliśmy. Gdzieś tą stronę. O, o, o. Nie, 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 nie. Oczywiście batyskaf jest podwodny. Znurzam się w dół, jesteśmy trzynaście na poziomie. Lecimy. Wow, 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 wow. Dobra, i na wprost nas płyniemy. Schodzimy oczywiście w dół. Zaraz nam się tu jakieś bydlaczysko pojawi. Oczywiście nie ma teksturpaków. Szybko do góry. Oczywiście czasami to mogę się wydrzeć. Wow, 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 wow. Nie przywal, nie przy... Muszę się wynurzyć. No, no, no. Się tu utknęliśmy. Utknęliśmy, albo i nie. O, gdzieś to jest na blisko nas. Pierw spadniemy trochę w dół. O, o, o. Oczywiście teraz będziemy się bawić w to. Przepraszam, że tak głośno wale wpada, ale...
O, widzę, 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 kochani. Zjeżdżamy w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Franio. W dół. A, i chciałbym wam jeszcze dodać, że kto, jeśli ktoś nie pamięta, ale to chyba jest pod nami. Dobra, cofniemy się. Ja się cofam, ale próbuję się zniżyć, tak jakby. Okej, zdobyto. Tak więc, yy, następny skarb jest gdzieś blisko nas. Znaczy nie skarb, tylko ten. Dobra, bardziej, bardziej. Oj, ja se... Ja se usiadłem, bo mnie nogi bolą od tego stania. Wow, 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 wow. O, bejty, bejtyskaw. Batyskaw, nie, nie szalej tak. O nie, to jest gdzieś... Ja nic nie widzę. Zrozumcie mnie, że to jest... E, to jest płytko. Okej. Chyba to gdzieś będzie na poziomie tej góry, ale nie wiem jeszcze. Nie spoileruję. Bo ja nigdy, tak jak mówię, w to nie grałem. Mhm. Wow, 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 wow! Znowu przywaliłem. Obkręcamy się. I gazujemy. Trochę w to. Nie, nie, nie. Trochę w tą. I teraz będzie git. O, chyba przelecimy nad tym tym. Teraz... O! Coś... Kochani, bo tu też mogą się pojawiać części y, statku. Statku podwodnego, ale nas to nie interesuje. Okej. No i zobaczcie. To nam niestety nie przenika, ale... Yy, patrzcie, rozbity, rozbity samolot. A więc płyniemy. Płyniemy. Gdzieś tu blisko jest, ale dobra, dopływamy. Może zejdźmy bardziej w, w dół, w górę, w górę, w górę. Myliłem się. Okej. Ja gdy byłem bez batyskafu tu, to oczywiście ja tego nie widziałem, bo to chyba działa na to aplikacja tylko. Okej. Okej. Okay. Teraz mi to batyskaf szwankuje.
Batyskaf mi trochę szwankuje. A gdzieś to tutaj jest. O, widzę, widzę, widzę. Widzę tą butlę. Tutaj podjeżdżamy. Okej. Zebrano odpady. Oczywiście lecimy po następne. Że dopóki nie zbierzemy tych trzydziestu, to po prostu będziemy, yy, będziemy ślęczeć, dopóki nie zdobędziemy tych trzydziestu. Ale myślę, że to szybko minie, bo to trochę tam dojazdu jest. Oczywiście się musiałem zaklinować. O! Batyskaf współpracuj. W tą stronę. Okej, popłyniemy. Tylko żeby nie przyszorować. Trzeba lecieć trochę wyżej. Nie lecieć, tylko płynąć, co ja gadam. Dobra, bardziej w tą. Dobra, lecimy, kochani. Patrzę, czy się nagrywa. Oczywiście, że się nagrywa. Czy my dopływ... My jesteśmy w okolicach Paleto Bay. Tak, to jest Paleto Bay? Przed chwilą byliśmy tu, kochani, zobaczcie. Ale dobra, płyniemy. Nas to nie interesuje. Ja myślę, że to mam na minimapie, ale jednak nie. Dobra. O! Ale nam się batyskaf zaklinował. Już to jest bardziej przy brzegu, mi się wydaje. Dobra, płyniemy, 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 płyniemy. Lecimy. Oczywiście trochę zniszczymy ten batyskaf. A ja może Michael dos Santos wypatrz. Mocno trzeba odbić w tą stronę. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kochani, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zanurzmy się. Patrzcie, tu się już batyskaf nie daje rady. Słuchajcie, to ja może go tu tak jakby... Nie, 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 nie. To jest bardziej gdzieś... Tak. Czyli teraz tu. Zanurzmy się. Właśnie zobaczcie, tu się nie da zanurzyć. Stańmy sobie tutaj.
O, zobaczcie, jak wysiądziemy z tego właśnie batyska, batyskafu. Eee, nie umiem pływać. Hyc, hyc, hyc. Dawaj, Franklin. Franklin, nie! Nie! Franklin! Dobra, pyc. Pyc, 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 pyc. Oczywiście wchodzimy. I patrzcie, to wam pokazuję. To się w pół. O, patrzcie! Wow, wow, wow! O nie. No i zepsuliśmy batyskaf. No to jak my tam mamy wpłynąć? Powiedzcie mi, kochani. Eh, dobra, batyskaf zepsuty. No to po batyskafie. Dobra, dzisiaj się już tu nie bawimy. Wywalmy go w powietrze. Dobra, kotwicę. A więc idziemy się pobawić trochę. Albo nie, teraz pojeździmy sobie limu, limą, limuzyną. Ech, a myślałam, że jest Sandy się w paleto. Albo Sandy. Ale niestety nie.
Hey, baby, you looking for a date?
Nope, just window shopping. Happily married.
dwudziesta czterdzieści jeden.
Uh, hey, I'll, I'll take a rain check. This car ain't big enough.
Nie, wyobraź sobie, próbuję nawrócić. Bo potrzebny nam jest inny samochód. Się bardzo Franklin by nam się przydał do tej akcji, ale niestety potrzebny nam ten samochód. Żeby go zrobić na czarny mat. Yy, lecimy. Jeszcze przejechałem drzwiczkami. Oczywiście. Przepraszam, że tak robię, ale lubię. Lecimy po limuzyna. Wiecie co, kochani? Yy, widzimy się już, jak po prostu dojadę. Ja już jestem prawie przy lotnisku. Ja już jestem prawie przy lotnisku. Ej, typ mnie dojeżdża. Mam pistolet.
Sorry, not really.
Ja już dojeżdżam tam do tego mojego hangaru. Dobry. Dziękuję. Trzy czterosilnikowiec. Oczywiście po drodze zmieniłem auto, bo rozwaliłem. Chyba że przy okazji ulepszymy sobie Marshalla. Tak więc lecimy tutaj. Patrzcie to. O nie. Patrzcie, on sobie radzi z tym bez problemu.
Patrzcie to. Widzowie. O, kochani. Lecimy. Patrzcie, widzieliście, jaki pyrdek jechał? Jeśli my sobie wyjedziemy tym wjazdem. A po prostu tym wjazdem będzie nam szybciej. Patrzcie, jak ciśnie. Jedziemy. Podobno o szóstej nad ranem ma być konwój, to myślę, że na spokojnie zdążymy. Jak on ciśnie. You motherfucker. Skręcamy. Oczywiście nie cackam się. Szybko się zmieniamy w Franklina. Oczywiście ja lubię spać. Franklin jest pod wpływem z...
Man, I'm going, man, before you take advantage.
Aha. Musimy wyjść tu i biegać. Dobra, biegamy, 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 biegamy przez yy, dwadzieścia sekund. Jeszcze dziesięć sekund. I zmieniamy się. O, zdeponował nam się idealnie. Za dwadzieścia sekund trzeba biegać. I zrasował nam się! <laughs> Patrzcie to, kochani. Patrzcie. <laughs> A inaczej go nie można zrasować. No normalnie jest picjem. Bo, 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 bo.
Wiecie co, kochani? Za chwilkę puszczę muzyczkę w tle. Już, chwileczka.